Pytacie się, co z oazą? Co z oazą jest baza, faza, a czy, gdzie jest oaza? Czemu oaza nic nie nagrywa? Ja wam powiem czemu. Właśnie trzymam przed sobą raport finansowy oazy za sierpień. No i kolorowo nie jest. Narzekacie, nie dostarczacie nam nowych treści, nic. Ja wam powiem, żeby nie mówić jakimiś głupimi liczbami, wiecie, do czego to już doszło? Że Szczepan poszedł do... musiał pójść do... Przepraszam, nie, to słowo nie przychodzi mi przez gardło. Do, do pra... Do pracy, <coughs> do pracy. Przepraszam, właśnie, no to lepiej. Jeszcze ze mną tak źle nie jest, jeszcze nie, nie, poszedł, nie pójdę do pracy, absolutnie. Artur też. Artur aż się schował pod stołem, nie? A jak usłyszał to słowo. Aby nie było, że kłamiemy czy coś, e, wrzucam wam tu oficjalny wyciąg z konta, e, jak ma nasz się bilans. No i jest nieciekawy, ponieważ na ten miesiąc, na wrzesień, mamy przewidziane czterdzieści dziewięć złotych i dwadzieścia pięć groszy. I ja już to wydałem pierwszego września. A Wojanki, bo Wojan taką fajną piosenkę zrobił, że aż mnie przekonał i wydałem cały budżet. Więc jak widać, sytuacja jest tragiczna, nie mamy pieniędzy. Oczywiście to jest tak, że po prostu e, źle nam się powodzi, nie ma wyświetleń i w ogóle, a nie, że po prostu te pieniądze ktoś, ktoś zajumał, nie? I no w sumie na bilansie wszystko widać, że pieniędzy nie ma, było dużo wydatków, mały przychód, no i, no i jest jak jest. E, więc chciałem, żebyśmy byli jakby na rzetelni. I właśnie dlatego nie pojawiają się nowe treści, bo nie mamy na to pieniędzy. A nasze produkcje są wyjątkowo kosztowne. Nie to co baza i faza. Wydajemy dużo pieniędzy na to. To jakby nie są tanie rzeczy. Prawda, Artur? Jezu, Artur aż się chowa, bo on... Przed Arturem stoi już widmo tego, że będzie musiał pójść do pracy. Ja wiadomo, ja nie pójdę. Ja będę długo... Naj... Najpierw wyślemy Artura do pracy, później ja pójdę, jak już na będzie, będzie tragicznie, naprawdę. Ale to już musi być tragicznie, tragicznie. Na razie poszedł Szczepan do pracy, zarabia. Później pójdzie Artur, jak będzie jeszcze gorzej. Więc e, oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie, żebym nie musiał pójść do pracy. Pozdrawiam, Kuba Paniczko.